Cześć! Chciałabym Wam pokazać dzisiaj bardzo ciekawe narzędzie dla biegaczy, ale nie tylko. Jest to serwis Polar Flow. Najpierw musimy wejść na stronę flow.polar.com i założyć sobie tutaj konto. Oczywiście wszystko jest darmowe. Ale dlaczego podoba mi się to narzędzie i dlaczego zaczęłam z tego serwisu korzystać? Otóż Polar Flow jest to serwis, ale też jest aplikacja o takiej samej nazwie. To coś dla osób początkujących, dla początkujących biegaczy, no nie tylko dla początkujących, ale osoby, które nie biegają, mogą z tego korzystać. Podstawowym problemem, tak sobie myślę, części z nas, moim też, jest to, że biegamy za szybko i przez to zniechęcamy się, łatwo się męczymy, no i porzucamy bieganie. W tym oto serwisie możemy wybrać sobie program i ustawić plan treningowy, ale o tym za chwilę. Jeśli tutaj zalogujemy się, będziemy mieć dostęp do takiej planszy. Składa się ona z czterech zakładek. Dziennik, podsumowania, społeczność, programy i właśnie ta ostatnia zakładka, czyli programy, mnie interesuje najbardziej. W dzienniku możemy podglądać sobie nasze dotychczasowe poczynania. Ja już mam ustawiony plan biegowy, dlatego te szare ikonki są nieaktywne, bo one są jeszcze przede mną, tak? Czerwone za mną od 19 stycznia realizuję ten plan biegowy. Natomiast dzisiaj mamy 21 stycznia i przede mną jeszcze interwał 45 minut i mobility. To jest taki nasz dziennik na styczeń, to jest już początek lutego. Możemy przejrzeć sobie historię naszych treningów. Oczywiście w każdy trening wchodzimy i mamy do dyspozycji całą analizę biegu. Zarejestrowana została każda sekunda naszego biegu i dane tętno, ile kroków na minutę i oczywiście przebyty dystans. Spalone kalorie 262, ale co fajne, mamy tutaj rozbite te kalorie na procenty makroskładników. Ile tak naprawdę spaliliśmy węglowodanów, a ile tłuszczów.
W dzienniku mamy podgląd też do aktywności i ostatnia synchronizacja, jak i snu. Czyli jak widzicie, analiza jest bardzo szczegółowa. Jeżeli chcemy sobie podejrzeć, to mamy taką możliwość. I to jest właśnie też ważne, dlatego że oznaczona jest jakość snu i jakość naszej regeneracji. Na tej podstawie możemy dopasowywać sobie naszą kolejną sesję treningową. W podsumowaniach mamy też testy, treningi i obciążenie cardio. No i widzicie, status obciążenia cardio. Jednak najbardziej interesuje nas ta czwarta zakładka, ostatnia, czyli programy. Możemy ułożyć sobie program biegowy i planer sezonu. Ja jeszcze nie stworzyłam tutaj takiego planera. Jeżeli stworzymy nowy sezon, musimy wprowadzić jego nazwę, datę rozpoczęcia wpisać i datę zakończenia. Zobaczcie, że jest to planer na cały rok. Poniżej mamy dokładną instrukcję, czyli jak zacząć, jak dodawać okresy, jak zmieniać długość tych okresów. I żeby utworzyć plan treningowy, należy najpierw wpisać nazwę. I utworzyliśmy planer sezonu. Usuniemy ten sezon i pokażę Wam program biegowy. A ja już wybrałam swój plan biegowy. Wybrałam plan biegowy na 10 km. Miałam do dyspozycji jeszcze na 5 km, półmaraton oraz maraton. Plan biegowy zaczęłam 19 stycznia i data ukończenia 31 marca. Pozostało mi 68 dni. Rozpoczęłam 2 dni temu, bo cały program trwa 70 dni. Nie myślcie, że 10 km oznacza to, że każdego dnia będziemy wykonywać bieg na dystansie 10 km. No nie. W tym planie biegowym chodzi o to, aby przez te 70 dni przygotować nas do pokonania dystansu 10 km. A więc jest to plan biegowy także dla osób początkujących, które nigdy wcześniej nie biegały, nie mają do czynienia z treningami cardio, nie wiedzą, jak się za to zabrać, nie biegają w strefach tętna, nie wiedzą, jakie mają tętno, tempo, a chcą nauczyć się biegać i ich marzeniem jest na przykład pokonanie dystansu 10 km. Nie każdy dzień jest dniem biegowym.
W sobotę 22 stycznia mamy takiego szarego ludzika. Te czerwone oznacza, że jest to już za mną. Natomiast szare, że jeszcze będę musiała zmierzyć się z tym treningiem. Czyli dzisiaj mam interwał. Podejrzymy sobie. Zobaczcie, cały trening rozpisany jest na fazy. W opisie na fazy. W opisie mamy dokładnie wyjaśnione wszystkie z tych faz. Trening będzie składał się z rozgrzewki, z wysiłku i z odpoczynku. Biegamy w strefach od pierwszej do trzeciej. Zegarek pokaże nam przedział tętna, w którym mamy się zmieścić. Czyli na przykład od 90 kilku do 120 kilku. I w tych strefach tętna ma odbywać się nasz bieg. Jeżeli będziemy biegli za szybko, to wtedy zegarek poinformuje nas o tym. Cały czas będzie naszym asystentem biegania. Ale jak widzicie, to nie tylko bieg, bo na przykład mobility. Jest to bardzo fajna propozycja dla osób, które nie mają pomysłu na trening, a chcą się poruszać. No i oczywiście, co istotne, ten serwis Polar Flow, jeżeli wybierzemy sobie plan, utworzymy tutaj plan treningowy, plan biegowy, to będzie on dostępny także w aplikacji na telefonie.
Mobility Dynamic Workout. It consists of 6 separate stretching
W sobotę, jak widzicie, nie ma biegu, jest tylko mobility. Możemy też zobaczyć nasze następne tygodnie, jak będą biegać. Treningi tak naprawdę nie zmieniają się. Plan biegowy zakończę 31 marca. Zobaczymy, jak to będzie. Sama jestem ciekawa, czy poprawi się jakość mojego biegania. W społeczności możemy wybrać tutaj nasz klub i dołączyć do społeczności tego klubu. W podsumowaniach to jest oczywiście wszystkie nasze dane i tak jak pokazywałam Wam wcześniej, obciążenie też treningowe, obciążenie cardio. To tyle na dziś.
Myślę, że jest to ciekawe narzędzie, aczkolwiek wymagające regularności. Naprawdę trzeba na to trochę czasu i systematyczności. Plan jest długi, trwa 70 dni. Jeśli ktoś ma na to czas, chce nauczyć się biegać, jest ciekawy poprawy swoich wyników, no to myślę, że warto korzystać z różnego rodzaju pomocy. Aplikacja ta jest bardzo rozbudowana. Jeżeli korzystaliście z tego serwisu, to dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobał i czy wytrwaliście do końca. A może wśród nas jest ktoś, kto biega maratony, półmaratony i też korzystał z jakiejś pomocy, z jakiejś aplikacji. Chętnie poznam inne aplikacje biegowe. Ta wydaje mi się interesująca właśnie ze względu na to, że są te programy biegowe i planer sezonu. Może planer sezonu mniej mnie interesuje, dlatego że poza bieganiem interesuję się innymi dziedzinami, innymi dyscyplinami sportu. Natomiast program biegowy, no jest to program o tyle ciekawy, że nawet jeżeli nie dojdziemy do ostatniego dnia, to możemy wyrobić w sobie nawyk biegania w odpowiednim, w optymalnym dla nas tętnie.